Do czego służy gałka Presence? Nie jestem w stanie znaleźć fajnego tłumaczenia dla słowa prezencja w języku polskim, ale działanie tej kontrolki jest bajecznie proste. Technicznie, w zależności od wzmacniacza, na którym gramy, tutaj gramy na VHT Deliverance 120, prezencja pozwala na podbicie wysokich częstotliwości, ale nie na obniżenie ich. Jak słyszałeś w demie, kiedy skręciłem gałkę maksymalnie do zera, nie było praktycznie góry, ale to jest zerowe wyjście tego wzmacniacza. Kolejna bardzo ważna sprawa jest taka, że prezencja działa w tandemie z swoim EQ, czyli innymi słowy, jedno nie może działać bez drugiego.
Hello, I've waited here for you ever long.